Hej, hej, witajcie w kwalifikacjach do wyścigu do Grand Prix Chin. Sprint poszedł nieźle, dużo punktów. E, tam lepsi kierowcy mnie gonili, ale finalnie się udało tam dość nieźle pojechać.
Now here's something we haven't said for a little while. Welcome along to qualify.
E, mam nadzieję, że tutaj pójdzie tak samo. No, no raczej ustawień to nie zmieniam. A nie, chwila, chciałem po prostu zobaczyć. Nic się tu nie zmieniło, więc można spokojnie chyba jechać Q jeden.
Okay, that's all the checks complete. We're ready to go.
Sam sobie sam pojadę, żeby zobaczyć, jak się jedzie, bo miałem długą przerwę, trochę trenowałem, <laughs> ale zobaczymy, bo wtedy było Q trzy w sprincie, więc... Aha, przestawił mi się znowu na prawo ten? Po update'cie? M F D? Dobra, niech będzie tam.
Copy that. Okay, Piastri just ahead. Push hard, push hard.
Jakoś dziwnie jedzie ten Hamilton. No, zobaczymy, jak pójdzie.
Oj, słabo. Tak mi się wydaje. O! Zróbmy przewinkę, zobaczę, jak mi wyszło to kółko, ale... Puh. Za Tsunodą, więc słabo chyba, sekundę, coś. No. Było słabe, dość wcześnie hamowałem. Zrobimy na tych samych. Ale u, chyba Grand Prix nie będzie takie dobre. Aha.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Ojej! Już pół, dobra.
That's P thirteen, P thirteen.
No już zepsułem. Nie wiem, co tam się stało. O, masakra. Strasznie pojechałem.
No, o wiele szybsze są te opony nowe. Chyba trzeba je użyć, bo jesteśmy tak na pograniczu. Muszę lepiej pojechać po prostu. Muszę... Szybka degradacja, jak się nie jedzie na sto procent wyścigu też. Dobra, jedenaste. Przed Tsunodą Ocon za Strollem. No to nie najgorzej, jest jakaś szansa na punkty, może to Q dwa może będzie. Chociaż samochód no mamy niby słaby. No zobaczmy, wrócimy do garażu, bo i tak się nic nie zmieni. Mogę ich tylko blokować, ale po co?
Dwunaste widziałem, że spadłem. Tak. E, to ile potrzeba na dziesiąte? jeden trzydzieści dwa dwa. No to będzie. <laughs> Będzie ciężko, no ale jest Q dwa, więc ten weekend na pewno jest dobry. Ten sprint to mi się udał świetnie, ale teraz to nie wiem. Mamy jedne tylko dobre opony i widzicie, to jest niby, że pół sekundy, więc najpierw pojadę może na tych używkach, żeby jeszcze bardziej się wgryźć w tor. Przepraszam. Dobra, z tyłu nikogo. Ale wszystko mi zresetowało, bo chyba lusterka na górze też nie mam. Nie wiem, po tym update'cie tak było coś. A nie, mam lusterko. No nie. <laughs> No, zahaczam krawężnik, kolejny błąd. Może dobrze na tych oponach pojechałem.
Okay, I'm afraid we've been pushed down to P sixteen.
Ojej, a beznadziejne kółko. <laughs> Szczerze mówiąc. No dobra, to ostatnie kółko tamtymi oponami i zobaczymy, czy się dostaniemy do Q trzy. Ile wykręcili? No jeden trzydzieści dwa dwa, tak, to jest to, co trzeba osiągnąć. Tsunoda się poprawił w stosunku do e, pierwszych kwalifikacji. No ja też muszę się dużo poprawić, na pewno bez tych błędów, bo sekundę straciłem aż.
We've only got two laps of fuel left.
Dobra.
If we don't get into tenth or higher, we're not gonna progress to the shootout. Give it your best shot. Come on.
No nie! Przewinę. <laughs> Oszustem. Za dużo gazu. Jedenasty. <laughs> No to nie ma Q trzy. Szkoda. Fajnie było. Ktoś się tam poprawił. No ale w sumie jak sobie popatrzymy, jakie zespoły są w Q trzy, no to mamy Red Bull, Mercedes, McLaren, Ferrari. No to od nich raczej szybszy nie jestem. Jedenasty. Szybszy od e, wszystkich tych zespołów, które są gdzieś tam obok nas. Alpine, e, Vicar, Williams i Alfa. No dobra, trudno. Lecimy czas, już nie będę jechał więcej na tych oponach, może się przesuniemy jeszcze w dół. Myślę, że może jakieś dwunaste miejsce, ale chyba się nic nie przesunęło. Tak, więc zostajemy na jedenastym. No zabrakło dychy. Równo dychy, bez trzech tysięcznych, więc no trudno. E, tak wyszło, w sumie byłem dość podobnie. Zobaczymy, jak pójdzie na starcie, chociaż te starty mam takie średnie. No i jak pójdzie w samym Grand Prix, także zapraszam już za chwilę na Grand Prix. Hej!